Będziesz coś rozwijać, będziesz się teraz skupiać na nauce, na jakiejś tradycji. Będziesz mieć teraz wgląd w siebie. To będzie taki moment, kiedy duchowość będzie Ci bliższa niż do tej pory. Czego oczekujesz? Jakie są Twoje zasady? Jakie są Twoje priorytety? Co z Twoją moralnością? Będziesz pogłębiać tutaj wiedzę w tej kwestii. Jak rozpoznać swoją drogę duszy? Jak się lepiej poznać? Jak zrozumieć, na czym polega świat i czego chcesz od życia. Możesz też spotkać kogoś, kto będzie dla Ciebie autorytetem w tej kwestii, ktoś, kto Cię przeprowadzi przez tą drogę. Bo możesz czuć się zagubiony i szukać po prostu wsparcia w kimś, kto nauczy Ciebie poznać siebie. Dzięki temu przyjdzie jakiś przełom. Po prostu Cię olśni, zrozumiesz, po co tutaj jesteś, kto jest dla Ciebie, kto nie jest, kogo trzeba odciąć od swojego życia, od kogo trzeba się odsunąć i gdzie jest Twoja prawda. Ale taka Twoja, nie czyjaś. To pozwoli Ci się uwolnić. To pozwoli Ci pokochać siebie albo kogoś. Tylko tym razem tak naprawdę. W momencie, kiedy odkryjesz siebie, zaakceptujesz siebie takim, jakim jesteś, przyjdzie do Ciebie prawdziwe uczucie, impuls. I to taki, gdzie porwie Twoje serce. Gdzie Twoje serce poczuje, że to jest to, że to jest to uczucie, to jest to flow. To jest to, na co czekałeś. I że nikt więcej już Cię nie zrani. Że te wszystkie bóle, żale i cierpienia, które były do tej pory, właśnie były po coś. Były po to, żeby już teraz wiedzieć, jak wygląda miłość, a jak nie wygląda. Wyjdziesz z tej iluzji. I najważniejsze będzie przepracować tą przeszłość. Zrozumieć, że tamte osoby, które cię zraniły, one miały ci pokazać, gdzie jest twoja granica i na, to, na co już sobie więcej nie pozwolisz. Wyciągnąć lekcję z tego. I zostawić, odpuścić, iść dalej. Nie siedzieć w tym lęku i w bólach. Tylko skupić się na prawdziwej miłości.